Cześć wszystkim, z tej strony UzeQ i kolejna recenzja filmowa. Tym razem Sing, czyli najnowsza animacja studia Universal, czyli, czyli twórców Minionków. Tak? To jest jakby największy hit, jaki wcześniej to studio wydało. No i cóż, jestem dużym fanem animacji, szczególnie Disneya. Ja w ogóle dzielę świat animacji na Disney i całą resztę. W Disneyu oczywiście mam na myśli Disney i Pixar razem, a cała reszta to cała reszta. Różnica polega na tym, że Disney robi takie piękne opowieści z morałem, takie, takie opowieści, które um, są fajne dla dzieci, są śmieszne, kolorowe i tak dalej, ale jednocześnie naprawdę mądry, przekazują jakiś, jakąś naukę, jak właśnie morał i tak dalej. Cała reszta to jest właśnie, mówię, cała reszta. Część produkcji, na przykład DreamWorks, bardzo, bardzo, bardzo zbliża się do poziomu Disneya. No, mam tu na myśli na przykład Jak wytresować smoka, Kung Fu Panda, szczególnie trzecia odsłona, to są naprawdę bardzo blisko taki poziom Disneya, ale są też takie animacje, które są bardziej dla dzieci niż dla dorosłych, tak? Nie wiem, Angry Birds to jest taki przykład z zeszłego roku, to jest tak denny film dla dorosłych. Dzieci się bawią, bo jest śmiesznie, bo są kolorowe ptaki, jest dowcip o pierdzeniu i tak dalej. W filmach Disneya oczywiście też te dow- nieszczęsne dowcipy o pierdzeniu czy sikaniu się znajd- znajdziemy, ale to nie jest jakby podstawa tej zabawy. To jest takie wtrącenie, a nie, a nie norma. Więc yy, mówię, no mam właśnie taki podział świata na Disney i cała reszta. No i muszę na początku powiem, że Sing jest bardzo blisko kategorii Disney. Naprawdę fajna opowieść z wieloma morałami i to nie jest taka właśnie głupia, głupi film dla dzieci, tylko coś, co, z czego jakby naukę wy, wy, wyciągną dzieci, rodzice też się będą przy tym świetnie bawić. Byłem na seansie z oryginalnym dubbingiem i bardzo się cieszę w ogóle, że jest taka możliwość i chciałbym naprawdę, żeby um, filmy animowane też były do, był, była możliwość wyboru pójść na film z dubbingiem i film z napisami. Tutaj było to naprawdę świetne, bo ten film opiera się na śpiewaniu, więc jest dużo mm, kawałków śpiewanych i pod tym względem aktorzy musieli, którzy podkładali tutaj głos, musieli się nieźle postarać i to widać. To są, to są aktorzy, którzy <laughs> po prostu potrafią śpiewać. Um, nie wiem, jak to jest w polskiej wersji. Chciałbym, dlatego wybieram się drugi raz w polskim dubbingu, bo ze zwiastunów wynikałoby, że oczywiście postaci mówią po polsku głosami aktorów, tak, Boberek, Socha i tam inne, inni aktorzy. Natomiast same piosenki chyba zostają oryginalne angielskie. Jeżeli tak jest, no to ciężko jest mi powiedzieć, czy to jest dobrze, czy źle, no bo z jednej strony fajnie, a z drugiej strony, no kurczę, no jednak po angielsku są te piosenki, nie? Więc E, więc ciężko to określić. No byłem po angielsku, jestem mega zadowolony. Pójdę jeszcze raz po polsku z ciekawości. E, film opowiada o, o misiu koala, e, który nazywa się Buster Moon i jemu głos podkłada Matthew McConaughey. W ogóle aktorzy są w najwyższej klasy. Mamy, yy, mamy właśnie Matthew McConaughey, mamy Reese Witherspoon, mamy Setha MacFarlane, mamy Scarlett Johansson. No naprawdę najwyższej e, klasy aktorstwo i oni świetnie sobie radzą, zarówno jako aktorzy dubbingujący, jak i świetnie śpiewają. No może McConaughey chyba w ogóle, w ogóle nie śpiewa w tym filmie, więc nie, nie oceniam, ale i Reese Witherspoon, Seth MacFarlane to w ogóle ma taki głos do śpiewania, że no to jest w ogóle talent. Um, samo Scarlett, no naprawdę świetnie to, to wyszło pod tym względem. Um, No i opowiada właśnie o tym misiu koala, który, którego marzeniem było mieć własny teatr, tak? I on ten teatr ma, tylko że no nie najlepiej mu idzie finansowo, no i ostatnią taką jego marzeniem jest zrobić taki pokaz śpiewania i właśnie organizuje casting. No i na ten casting przychodzą naprawdę różne postaci, które pokazują właśnie takie trudy życia, no bo z jednej strony mamy świnkę Rositę, graną przez Reese Witherspoon, to jest kobieta taka, taka, mm, taka stereotypowa, no nie, nie chcę tutaj nikogo obrazić, kura domowa, tak? To ona jest w domu, ma dwudziestkę piątkę dzieci, męża, który oczywiście ciężko pracuje. To widać, on przy, wychodzi rano zmęczony, wraca z, po południu z pracy, no ona się zajmuje domem, dziećmi i tak dalej, ale jednocześnie śpiewa. Dzieci się tam trochę z niej podśmiewują, że aha, mama śpiewa, ha, ha, ha. I ona idzie na ten casting, żeby udowodnić, że potrafi śpiewać, tak? Z-, ogólnie ten motyw udowodnienia, że ktoś potrafi śpiewać, jest tutaj takim motywem przewodnim, tak? Mamy myszkę Mike, graną przez właśnie Setha MacFarlana, który jest jakby y, muzykiem z wykształcenia, tak? Ale on głównie chodzi gdzieś tam po ulicy, gra na saksofonie, śpiewa i tak dalej, jest takim ulicznym grajkiem. E- który ma, no, no nie będę zdradzał jego za bardzo charakteru, on jest takim trochę dupkiem, ale jednak yy, na koniec ma swoją naukę, tak? Scarlett Johansson yy, gra taką jeżozwierza, yy, takiego nastolatkę jeżozwierza, która jest taką, wiecie, punkową, metalową dziewczyną, która odkrywa, że nie do końca jest taka punkowa, że troszeczkę różowe i księżniczki też w sobie ma. Um, Mamy też postać Johnny'ego, to jest goryl grany przez Tarona Egertona. Nie znam tego aktora, ale chyba jeden z najlepszych głosów w ogóle tutaj w, w tym filmie. On jest synem goryla, który jest szefem gangu, tak? I on razem z nim chodzi, kradnie coś i tak dalej. On nie chce kraść, on, on chce zostać śpiewakiem, tata się z niego śmieje. No wiecie, takie sztampowe trochę em, historie, niemniej jednak tutaj pokazane tak z kilku właśnie pozycji, tak? Nie mamy jednej historii takiego Johnny'ego, który ma, ma, ma marzenie, żeby zostać wielką gwiazdą, ale mamy takich kilka historii, z których powstaje jedna wielka, wielka historia, więc naprawdę fajna, fajny film, który polecam obejrzeć, bo to mówię, no to jest poziom niemalże Disney pod względem fabuły, pod względem morałów i tych lekcji, które ten film chce nam przekazać. No i no nie mogę po prostu, no po prostu nie mogę powiedzieć nic złego. No jest fajny, jest świetnie wykonany. Te filmy animowane komputerowo wyglądają różnie, natomiast tutaj świetnie, świetna jest ruch, gestykulacja, mimika twarzy tych, tych zwierzaków wygląda niesamowicie. Wszystko, świat jest bardzo realistyczny, więc naprawdę wykonanie super, piosenki jeszcze lepsze. No, końcowy po prostu ten główny, główny występ no jest po prostu doskonały muzycznie, jest tam yy, i mamy i Taylor Swift, Shake It Up, mamy Eltona Johna, I'm Still Standing. Naprawdę świetne utwory, świetna muzyka. No wszystko w tym filmie jest na plus. Nie jestem w stanie znaleźć naprawdę takiego czegoś, do czego mógłbym się przyczepić. Ładna opowieść z morałem, na którą polecam pójść. Jeżeli macie małe dzieci w domu, to oczywiście lepiej pójść po polsku, żeby one coś więcej z tego zrozumiały, a jeżeli nie macie dzieci, śmiało, i w ogóle jest taka możliwość u was, to śmiało idźcie na wersję angielską. Także dzięki bardzo za, za wysłuchanie tej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jak zwykle podzielcie się w komentarzach swoimi opiniami. No i do zobaczenia następnym razem. Na razie.